Otwieram 70. bieżącej kadencji obrady sesji Rady Miejskiej w Stąporkowie. Na dzisiejszą sesja została zwołana w oparciu o artykuł 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, czyli na wniosek burmistrza. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na stan 15 radnych w sesjach udział bierze 10 radnych, czyli jest wymagane kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. W związku z obowiązującymi przepisami rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej 2016/679 z dnia 27 kwietnia 2016 roku w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych i w sprawie swobodnego przepływu takich danych oraz uchylenia dyrektywy 95/46/WRODO, a także artykuł 20 ust. 1b ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym tekst jednolity. Dziennik Ustaw z 2022 roku, pozycja 559 ze zmianami, informuję, iż obrady sesji są nagrywane oraz transmitowane na żywo. Czy ktoś z radnych ma uwagi bądź propozycje do porządku obrad? Nie widzę. W związku z tym przystępujemy do przyjęcia proponowanego porządku dzisiejszych obrad. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za proponowanym porządkiem dzisiejszych obrad? Bardzo proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Bardzo proszę, kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło 10 radnych, zagłosowało 10 radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie przyjęła proponowany porządek obrad 10 głosami za. W punkcie trzecim mamy rozpatrzenie projektów uchwał w sprawach. Chciałbym poinformować, że projekty uchwał zaopiniowane pozytywnie co do zgodności z prawem zostały szczegółowo omówione na wspólnym posiedzeniu komisji i wszyscy radni są w ich posiadaniu. Pozwolicie, że nie będę ich odczytywał. W podpunkcie A mamy projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność burmistrza Stąporkowa w związku z niewykonaniem przez niego czynności nakazanych prawem polegających na zapewnieniu dostępu do danych przestrzennych dotyczących miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Ten projekt uchwały został omówiony szczegółowo na dzisiejszym posiedzeniu komisji. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 13 stycznia 2023 roku w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność burmistrza Stąporkowa w związku z niewykonaniem przez niego czynności nakazanych prawem, polegających na zapewnieniu dostępu do danych przestrzennych dotyczących miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Bardzo proszę, kto jest za?
Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło 10 radnych. 8 radnych głosowało za, 2 radnych wstrzymało się od głosu. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie przyjęła uchwałę 8 głosami za, przy 2 głosach wstrzymujących się. Przechodzimy teraz do podpunktu B. W podpunkcie B mamy projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 65/443/2022 Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 18 października 2022 roku w sprawie ustanowienia służebności przesyłu na części nieruchomości położonej w miejscowości Mokra, stanowiącej własność gminy Stąporków. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 13 stycznia 2023 roku w sprawie zmiany uchwały nr 65/443/2022 Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 18 października 2022 roku w sprawie ustanowienia służebności przesyłu na części nieruchomości położonej w miejscowości Mokra, stanowiącej własność gminy Stąporków. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Bardzo proszę, kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło 10 radnych, zagłosowało 10 radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie przyjęła uchwałę 10 głosami za. Przechodzimy teraz do podpunktu C. W podpunkcie C mamy projekt uchwały w sprawie przystąpienia gminy Stąporków do realizacji programu Ministra Rodziny i Polityki Społecznej Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej, edycja 2023, realizowanego ze środków Funduszu Solidarnościowego. Ten projekt uchwały również został szeroko omówiony. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 13 stycznia 2023 roku w sprawie przystąpienia gminy Stąporków do realizacji programu Ministra Rodziny i Polityki Społecznej Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej, edycja 2023, realizowanego ze środków Funduszu Solidarnościowego. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Bardzo proszę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło 10 radnych, zagłosowało 10 radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie przyjęła uchwałę 10 głosami za. Przechodzimy teraz do podpunktu D. W podpunkcie D mamy projekt uchwały w sprawie przystąpienia gminy Stąporków do realizacji programu Opieka Wytchnieniowa, edycja 2023, realizowanego w ramach Funduszu Solidarnościowego. Ten projekt uchwały również został szeroko i szczegółowo omówiony na dzisiejszym posiedzeniu komisji. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania.
Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 13 stycznia 2023 roku w sprawie przystąpienia gminy Stąporków do realizacji programu Opieka Wytchnieniowa, edycja 2023, realizowanego w ramach Funduszu Solidarnościowego. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło 10 radnych, zagłosowało 10 radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie przyjęła uchwałę 10 głosami za. Przechodzimy teraz do podpunktu E. W podpunkcie E mamy projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 5/23/2018 Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 20 grudnia 2018 roku w sprawie zasad zwrotu wydatków na świadczenia w formie posiłku, pomoc rzeczową w postaci produktów żywnościowych dla osób objętych wieloletnim programem rządowym Posiłek w szkole i w domu na lata 2019-2023. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do powyższego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 13 stycznia 2023 roku w sprawie zmiany uchwały nr 5/23/2018 Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 20 grudnia 2018 roku w sprawie zasad zwrotu wydatków na świadczenia w formie posiłku, pomoc rzeczową w postaci produktów żywnościowych dla osób objętych wieloletnim programem rządowym Posiłek w szkole i w domu na lata 2019-2023. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Bardzo proszę, kto jest za. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło 10 radnych, zagłosowało 10 radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie przyjęła uchwałę 10 głosami za. Przechodzimy teraz do podpunktu F. W podpunkcie F mamy projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 5/24/2018 Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 20 grudnia 2018 roku w sprawie podwyższenia kryterium dochodowego w celu udzielenia wsparcia w ramach wieloletniego rządowego programu Posiłek w szkole i w domu na lata 2019-2023. Ten projekt uchwały również został szeroko omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 13 stycznia 2023 roku w sprawie zmiany uchwały nr 5/24/2018 Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia 20 grudnia 2018 roku w sprawie podwyższenia kryterium dochodowego w celu udzielenia wsparcia w ramach wieloletniego rządowego programu Posiłek w szkole i w domu na lata 2019-2023.
3. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Bardzo proszę, kto jest za. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło 10 radnych, zagłosowało 10 radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie przyjęła uchwałę 10 głosami za. Przechodzimy teraz do następnego punktu porządku. W punkcie czwartym mamy zamknięcie obrad sesji. Z uwagi na wyczerpanie porządku zamykam 70. Obrady sesji Rady Miejskiej w Stąporkowie i dziękuję Państwu za przybycie. Dziękuję.